Niewiele dowiedzieli się mieszkańcy jezior w sprawie odszkodowań za budynki i ziemię wywłaszczone pod budowę drogi ekspresowej S8. Podczas spotkania przedstawiciel Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad nie potrafił powiedzieć, ile rolnicy dostaną pieniędzy. Jerzy Wróblewski od sąsiada dowiedział się, że ktoś wycina drzewa w jego lesie. Nie dostał żadnego zawiadomienia, nie było go przy inwentaryzowaniu drzew.
Mam takie zaświadczenie od firmy łódzkiej, która wycina ten las, że wycięto mi ileś tam sztuk drzewa. No, w Urzędzie Wojewódzkim potwierdzili to, ale już co najmniej o 100 sztuk się już nie zgadza.
Pan Jerzy jest jednym z wielu rolników, których lasy zostaną wycięte pod budowę drogi ekspresowej S8. Żaden nie dostał jeszcze informacji, jakiej wysokości odszkodowanie otrzyma. Przedstawiciel GDDKiA w Łodzi wyjaśnił, że drzewa są wycinane na podstawie decyzji środowiskowej.
Decyzja ta również określa terminy prowadzenia wycinki drzew, drzewostanów, po prostu drzew w lasach i nawet wolno rosnących drzew. Z uwagi na okresy lęgowe ta wycinka musi być zakończona do 29 lutego.
Mieszkańcy jezior podkreślali, że nie tylko lasy nie są wycenione. Nikt nie wie, ile dostanie za metr kwadratowy gruntów rolnych. Wzburzeni są przede wszystkim ci, którzy będą musieli opuścić swoje domy.
My nie wiemy nic. Po prostu nam nic nie mówiono, nic nie to, ani nasze działki są niewycenione, domy są niewycenione, nic nie wiemy.
Jerzy Malczewski stwierdził, że wysiedlenia mogą nastąpić dopiero po zatwierdzeniu decyzji o budowie przez ministra infrastruktury. Dopiero wówczas będą wyceny.
I nie tak dawno przyjechała ekipa, nie wiem tam skąd wygrała, do rozbiórki chałupy. A ja nic nie wiem. Jak Boga kocham, żebym miał flintę i bym był myśliwym, ani jeden by nie uciekł. Wszystko bym wypruł, bo co mi to zależałoby.
Z racji tego, że w ich zakresie byłoby prowadzenie rozbiórki, dokonywali oględzin, rozpoznania, co i jakie nieruchomości są przedmiotem rozbiórki.
Niestety nikt nie dowiedział się, jakiej wysokości odszkodowanie może dostać. Nie wiadomo też, kiedy zostaną one wypłacone. Wszystko jednak jest zgodne ze specustawą, która ma ułatwiać budowę dróg.
Decyzja tak zwanego ZRID-u, czyli zezwolenia na realizację inwestycji drogowej, którą wydaje wojewoda, pozwala nam, upoważnia nas do tego, żeby rozpocząć pracę, nawet jeśli nie są wypłacane jeszcze odszkodowania. Natomiast jeśli dojdzie do takiej sytuacji, że ta decyzja zostanie wydana i zostanie zaskarżona do ministra, cały proces odszkodowawczy, i to dla wszystkich, których dotyczy ta decyzja, czyli dla jakiegoś odcinka drogi, zostaje wstrzymana.
Jeżeli się kupuje działkę, to się wtedy dopiero wchodzi z budową, a tutaj zostało po prostu zmieniona sytuacja. Weszli ludzie już z piłami, tną lasy, właścicieli, tutaj rolników, natomiast nie ma wykupu, nie ma żadnej wyceny działek.
Rolnicy martwią się, jak wypełniać wnioski o dopłaty bezpośrednie. Jeśli wpiszą grunty, które wkrótce zostaną zabrane, będą musieli zwracać pieniądze. Zapowiadają, że nie wpuszczą maszyn, dopóki nie dostaną odszkodowań.